Znajdujemy się w opuszczonym forcie w Kędzierzynie-Koźlu. Po drodze akurat przy zwiedzaniu jednostki wojskowej też tutaj jest wejście zamurowane, nie wejdziemy. Ale tutaj zobaczymy sobie. Jak jesteśmy po drodze, to można skorzystać i zobaczyć trochę historii, poznać, jaka wielka. Wózek widłowy. Stary jakiś. <laughs> Ale fort.
Ale zimno.
Ale tu zimno. Wielki.
I ciemno.
Ciemno i zimno, także
Ale ładnie.
fajna ruina. I z wózkiem widłowym. Ciemno, musimy sobie włączyć
A ten czas jest pusto.
latarkę.
Tu nic nie ma.
Mam słabość w tą latarkę, w tym. Jej, tam coś jest, ale no bez latarki tutaj nie wejdziemy, musimy się wrócić.
Ja mam mocniejszą.
Tam się idzie, to się idzie, wiesz? Tu się wchodzi i tam się idzie dookoła tego. Ale to moją latarką w telefonie
Ja mam mocniejszą.
to niewiele zobaczymy. Także zaraz zbroimy się w lepsze światło i wracamy.
Ja mam mocniejszą od ciebie. To się z tamtej strony wchodziło.
No, ale fajne, robi wrażenie.
A tam są schody dalej?
Nie, tam jest chyba to zawalone.
Ale co tu jest? Jakoś nic nie ma.
To było takie, taka fosa obronna chyba.
No i jesteśmy z powrotem.
Bo to jest okrągłe. Widać, że już dużo się zawaliło.
No, jesteśmy z powrotem w tym samym miejscu.
Tutaj się nie przejdzie.
Przejdziemy. Tu się przejdzie.
No, wysoko chodź.
No, to mnie tak ciągnie.
<laughs> Żebyś wszedł. Bo tu trzeba wyjść o tak do góry przez te wszystkie cegły.
A tu są jeszcze jakieś drzwi. Z tamtej się wchodzi na górę.
Czyli do połowy się da dojść. Tu się jeszcze wchodzi po schodach. Poczekaj, ja pójdę pierwsza, bo nie wiadomo jakie są tutaj te schody. Czy można im zaufać?
Na razie są mocne.
Na razie są dobre. To wszystko to już jest taki bardzo słaby stan, więc trzeba powoli. Tu się jeszcze wychodzi
Tu ktoś wlazł.
na drugi poziom.
Teraz jest na górę.
No. Tu jest jeszcze drugi. Uważaj, bo tu jest zawalone.
O kurde, ale dziura tam jest. Tu jest ten dół.
Robili sobie tu ognisko. Fajna miejscówka na ognisko. Nie podchodź. Wchodzimy teraz wyżej.
I piętra.
Tutaj jest.
No jeszcze dwa piętra i już nic nie ma.
I jesteśmy na samej górze.
No ale przecież tu jest...
Tutaj były jakieś sypy duże. Idziemy niżej, są dziury. A tu jest zawalone już.
Można sobie tylko zobaczyć tu przez dziurę. Ale ładnie, patrz. Ej, zobacz sobie, jak ładnie wygląda przez okno.
Mhm. Widoczek przez okno.
I tu leci ciepły wiatr.
Ciepłe powietrze leci.
Także dzisiaj zwiedziliśmy sobie opuszczony fort Fryderyka Wilhelma w Kędzierzynie-Koźlu. Robi wrażenie od środka. Wychodzimy już.
Fryderyka nie ma.
Kończymy na dzisiaj.
Ale zobaczę.
I do następnego wyjazdu. Pa!